Hmm, co ty robisz?
Um, nie, mam na myśli, nie, za, nie macie zamiaru, em, no wiecie, kysnąć mnie?
Och, oczywiście, że nie, ale jesteś adminem.
Ale popełniłem zbrodnię przeciwko Sans Granie.
Wiem, że to zrobiłeś, ale jesteś adminem serwera, więc chuja możemy ci trochę zrobić.
Wie, więc, jem, ja mogę... Czy ja mogę sobie już iść?
<laughs> Nie, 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 nie. Dalej masz przejebane, tylko musimy wymyślić karę.
No ja to zaproponuję, wasza wysokość. Myślę, że powinniśmy wygnać tego osobnika ze szeregów Rudy do Rudości. Lecz potrzebujemy kogoś, kto przyjmie rolę biskupa. A to, że ja jestem biskupem Ziąbki, uważam, że będę idealnym wolontariuszem. Poza tym, jestem tak naprawdę nim, tylko że nie jestem zakon akiem.
Okej. Tomasz! To jest dysmisowany z roli admina, biskupa na odzie do rudości.
Tak, tak, Sigma!
Następne dziesięć lat.
Tak, kurwa, naprawdę?